Siemano, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku, jak zawsze, zagramy sobie w Minecrafta, ale będziemy musieli zrobić jedno. Nie na hardkorze, bo hardcora to ja tak średnio lubię grać. Włączymy sobie kreatywny. Dlatego, że w dzisiejszym odcinku zrobimy jedno. Będziemy musieli przetrwać i uciec z Incident City. Już wam mówię, na czym to polega. Czyli na przykład, jakby to powiedzieć, czyli mam trzy próby. Jeżeli trzy razy zginę, to przegrywam. No. <laughs> I żeby sobie to trochę utrudnić, to nie, ale mam na poziom trudny. Dobra, zaczynamy. Już mam trochę stresa przy tym. Wiem, jak to jest. Dobra, siu. No muszę niestety tak grać, widzowie, dlatego że jak to mi zniknie, to wtedy mam gorzej granie. Może w następnym odcinku zagram w Bed Warsy, ale coś będę wymyślał. Ach, dobra, świat się ładuje, więc będziecie musieli chwilę poczekać. Jakby coś? Nie? Dobra, już wróciłem. Musiałem tylko coś zobaczyć, bo ten. Bo chcę ustawić coś. Poczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy na świecie. Na takim survivalowym, nie? Ale ogólnie będzie fajnie się grało. Nie no, dobra, nic nie widzę. Dobra, jest. Lokatę, strukturę. Incident City. Cyk. Game mode. Spectator effect. Give. Mój nick. No kto widzę, co dam może.
No i dobra, lecimy w dół. Już widzę. Już widzę mój koszmar. O nie. No, że tak zacznijmy pozytywnie. Gdzie by to może... O, lawa tu spływa już. Szkoda, że nie można wejść do lawy. Dobra, gdzie tu jest drewno? W sumie to są skrzynki do lutowania. Tylko problem... Czekajcie. To jest jeden spawner, nie? Tak, tu jest jeden spawner. Dobra, jest szansa na to, że będę mógł te... A nie, bo to... Aha, bo to tylko mam 3 strajki. No dobra, musimy znaleźć jedno miejsce z jedną rzeczą, czyli z drewnem. Zajmie mnie to chwilkę. O, jest! Chodziło mi właśnie o to miejsce. Ale najpierw się rozejrzymy. Jest spawner, dobra. Czyli wiem, że już tu jest groźno. Tutaj? Spawner jest. Dobra, czyli będzie najgorzej tu z drewnem. To może tak... No dobra, ryzyk fizyk. Jeden strike będzie, to będzie. O! Już tak od razu... Może zniszczę. Mam nadzieję. Dobra, możemy sobie zniszczyć. Okej. Dobra, możemy sobie w tym czasie może zniszczyć trochę drewna. No i tak tu nie ma tego spawnera. Mam nadzieję, że... Właśnie o tym mówię. Czyli jak nie tego, czyli jak nie włączycie shifta, to właśnie ten dźwięk jest. Może sobie zrobię podstawowe toolsy. No serio był nie chciał, ale będzie ciężko przeżyć tutaj jakieś ileś dni, jeżeli zmarnuję wszystkie próby. Na wypadek... Tu nie pytajcie, co ja miałem, to nie wasz interes. Dobra, chociaż dotąd sobie włączę, bo ja się boję Wardena. Takiej trzeciej w nocy. No właśnie, widzicie tą skrzynię? To właśnie chcę tam się dostać. Nie odpali? Dobra, nie odpali. Mogę sobie zebrać spokojnie. Dobra, możemy sobie iść. Bo widziałem podobno tam jakąś skrzynkę do lutowania.
To jest spawner, o nie, najgorzej. Ja nie lubię chodzić tak przy spawnerach, bo wtedy mam, wiecie, takiego stresa, że zaraz mi tu gdzieś wyskoczy warden. Najbardziej nie lubię tego biomu. O, dobrze, nie dotknąłem. Ale w sumie tu nie ma spawnera, ale boję się, że tu gdzieś jest ukryty. Mały spawner. Na górze jest skrzynia, ale nie mam bloczków. Nie no, trzeba rozwalić jakoś ten... Gdzie on jest? Właściwie tam na samej górze jest ta skrzynia, jak chcę ją zlutować. Podobno to była kiedyś jakaś wiocha. Ale może w 1.20 się dowiemy. Widzę skrzynię, dobra, widzę skrzynię, możemy iść tam, możemy iść tam. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że nie zrobię jakiś. Podobno sensor nie zwraca na wełnę, bo ona jest bardzo cicha podobno. To weźmy sobie kilka wełny. O! A kogo my tu mamy? Ej, w sumie mi się to przyda. Dodaj mi to. Helgę drzewna, no jak zawsze. Weźmy trochę wełny. Dobra, weźmy sobie jeszcze trochę drewna, bo w sumie mi się przyda na jakąś bazę. Dobra, musimy być, jakby to powiedzieć, musimy być bardzo ostrożni. To się źle skończy dla nas. Patrzcie, ile to jest spawnerów. Raz, dwa, trzy. Nie wiem. Ej, do której skrzynki mam pójść? Dobra, to może najpierw pójdę do tamtej. Mam nadzieję, że tam będzie jeden spawner. Proszę. Ej, tu w ogóle nie ma spawnera? Nie gadaj! No essa. Dosięgnie? O! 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 Wezmę wszystko. W sumie mi się koks przyda. Ale boję się tam iść, nie? Dobra, pierwszy strike to pierwszy strike. Ej, chyba że... Czemu ja wcześniej o tym nie pomyślałem? Przecież mogę zniszczyć skrzynię i wtedy jak będzie ten strike, to ja szybko sobie ucieknę. Potem sobie kliknę shifta w sumie. Dobra. Ej, bo tam jest spawner. Ja się boję, nie? Że jak zrobię dźwięk jeden, to się zrespi i będą wszystkie strajki normalnie. Dobra. Ryzykować? Jak myślicie, widzowie? Dobra, wszystko dla mnie. Widzowie, wszystko dla mnie.
Nie! Nie resp się. Spróbuj tylko. Ja cię nienawidzę. Zresp się na 100%. Uff. Dobra, Co ja chciałem? Ja zapomniałem w sumie. Ej. Co ja tu miałem? Książki, płyta. W sumie. Dobra, żeby... Nie oszukujmy się. Wezmę trochę kobla, dobra? Bo ja potrzebuję. A jak mam zrobić kamienne toolsy? Jest tak. Dobra. Ej, w sumie? Gdzie mam? Dobra, tu mam. Dobra. Bo ja zawsze robię tak, że najpierw marnuję najsłabsze, a potem... Czego drewniana siekierka jest lepsza od kamiennej? Wytyf! Aha, dobra, jest tu jakaś różnica w sumie. No tak, mówiłem o tym! Wełna nie zwraca uwagi! To jest... Nie! Nie! Po co ja to robiłem? Mrok mam, nie? Widziałem, że gdzieś tu jest spawner. Na 100% tu gdzieś był spawner. Na dole, na 100%. Niemożliwe, że to był gdzie indziej. Dobra, może sobie... Bo muszę tylko tu przetrwać. Muszę najpierw... Ej, bo muszę najpierw zrobić taki najpierw muszę zrespić Wardena, potem przed nim uciec. Dobra, to może... Uff. O, dziękuję. Wezmę na serio te kamienne. Dobra, dobra, żartowałem, moim celem to tylko się wydostanie z tego piekła. Dobra, lecimy. Tylko problem tkwi w tym, że ja nie wiem, czy ja się stąd wydostanę. Nie wiem, czy ja się stąd w ogóle wydostanę. Nie, bo to ma... Nie, bo jest na samym dole. O nie, to chociaż... To muszę tylko przywołać. Kurde, ja nie wiem, co ja mam tu robić. Chyba że będę musiał przetrwać tutaj. Będę musiał pokonać Wardena.
Co się stanie, jak położę wełnę obok sensora? Ty. Nie gadaj. <laughs> Nie, wiedziałem! Wiedziałem, na górze byłem! Wiedziałem, że tu gdzieś są spawnery. W sumie już mam 3 strajki, to mam najgorzej. Mam nadzieję, że mam 3 strajki. Nie, no 100% już mam 3 strajki. Jeszcze jedna taka sytuacja. Już po mnie. Dobra, robimy. Muszę zebrać żelazo jakieś, bo więc w sumie... Spawner na 100% jest tu gdzieś sensor. Na 100%. Nie ma opcji, że tu nie ma sensora. Jest. Mówiłem, miałem rację. Ej. Aha. Tylko przez chwilę zwracam. No dobra jest. Dobra, weźmę nowe. Najpierw sobie wezmę bruk. Znaczy... W sumie tu nie ma spawnera, więc czym się tu martwić? Dobra, jesteśmy blisko piekła, jakby to powiedzieć. Wolę się budować slow bridge'em, bo jest tu spawner, nie? Dobra, nie ma. O, jest! To był mój cel. No znaczy, nie powiedziałem wam o tym, ale moim celem było zdobycie motykę i złote jabłko. To był mój cel. Fajnego oglądania wam życzę. Znaczy, no to był... No dobra, zarespię sobie tego Wardena. Patrzcie na to. Gdzie jesteś? O, patrzcie! Mam tu naszego mistrza. Ej, chodź tu, przywitaj się. Mały, przywitaj się. On ma taki dziwny dźwięk.
Ej, co jeżeli bym zrespił takich kilka takich golemów? To by było genialne. Ej, dobra, miałem pomysł. Patrzcie, przygotuję pierwszego golema. Drugiego. Dobra, biegną, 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 patrzcie, wojna! Już, wynocha! Dobrze! Dobra. Druga runda. Śpimy! No posuń się! Dobra. Dobra. Dobra, życzę wam, zostawcie suba na tym kanale, bo wiecie, jak to jest. <laughs> Jak go zabiją, dobra. Życzę wam miłego oglądania. Miałem coś innego, dobra. Życzę wam miłego oglądania. No i do widzenia.